Ostatnio zapytałem się was w moim Q and A na głównym kanale, czy chcielibyście, żebym stworzył drugi kanał, gdzie będą bardziej rozrywkowe treści, takie jak na przykład granie różne w gry lub właśnie paczki modów. Komentarze, jakie dostałem, były w większości na tak, więc pierwszą paczkę, jaką tutaj zobaczycie, jest Opolis, czyli paczka o tym, co wszyscy lubią najbardziej, czyli zarabianie pieniędzy. A każdy minecraftowy świat zaczynamy tradycyjnie, czyli od zebrania drzewa. Współczesne paczki modów zawierają swoją własną linię questów, do których dostęp mamy otwierając ekwipunek i klikając tą taką książeczkę w rogu. Questy przeprowadzą cię przez ścieżkę, przez różne mody i nowości. Niektóre linie questów mogą być niedostępne do czasu, aż odblokujesz je przez progresję, przez inne linie questów. Surowe rudy nie mogą być przepalone. Żeby zdobyć swoje pierwsze materiały, musisz użyć przetapiania ich przez używania moda casting. Więc myślę, że już możemy rozpocząć naszą przygodę na paczce Opolis Inc. W międzyczasie zebrałem już większość startowych materiałów i w naszych questach odblokowało mi się parę nagród. Możemy je zebrać oto tym przyciskiem w rogu i dostaliśmy B-Bucks, czyli nasze pierwsze coiny. Dokończmy jeszcze pozostałe questy i odbierzmy za nie nagrody. Kolejnym questem na naszej linii questów jest stworzenie stone'a, czyli po prostu przepalenie zwykłego cobblestone'a. Na całe szczęście zdobyłem trochę węgla, więc można sobie z tym szybko poradzić. I odblokowaliśmy dostęp do jakichś nowych bloków. Mamy tutaj katalog, który się robi z ośmiu stone'ów i jednego babaksu. I zróbmy nasz katalog. I odbierzmy za niego dwa kolejne baksy. Do katalogu możemy włożyć sobie nasze zgromadzone pieniądze i kupować za nie inne przedmioty, w tym stone'owe narzędzia, bo niestety tutaj nie możemy sobie takich narzędzi zrobić. Jak widać w craftingu po zrobieniu odpowiedniego przepisu nic się nie pokazuje. Więc kupmy sobie jakiś podstawowy kilof, siekierkę i wooden shearsy, bo widziałem, że na linii questów coś trzeba z nimi zrobić. Z pozostałego stone'a, który nam został w piecyku, zróbmy sobie pierwszą licencję, którą prawdopodobnie będziemy musieli włożyć do marketu.
I mamy nasz market. Do marketu możemy włożyć sobie nasz, naszą licencję, którą skraftowałem wcześniej i w tym miejscu pokazuje się, co, co musimy zebrać, aby dostać jednego coina. Oczywiście licencja w markecie się zużywa, więc na razie ją wyciągnę i pozbieram troszeczkę materiałów. Naszymi nożyczkami możemy zebrać troszeczkę trawy i liści. To w połączeniu ze sobą w markecie odrobiną dirtu pozwoli nam uzyskać nasze B-bucksy. Chyba przerolowaliśmy już wszystko wystarczająco razy i mamy dwadzieścia trzy B-bucksy. Za nie kupmy sobie jeszcze łopatę, kolejne nożyczki i Basic Loot Box. Zobaczmy, co to jest. Więc otwórzmy naszego loot boxa i uwaga!
Let's go gambling!
Dostaliśmy trochę dirta. Kolejna część naszej linii questów mówi, że możemy skraftować leafy string z liści. Zobaczmy, co to jest i do czego to służy. A z leafy stringów możemy skraftować wełnę do łóżka. W sumie łóżko już mam, ale wełnę zróbmy jedną, bo da nam to oczywiście więcej coinów. I odbierzmy nasze zdobycze. Do następnej zakładki questów będziemy potrzebowali kopalni, więc spróbujmy poszukać takowej na mapie. Niestety na mapie takiej nie znalazłem, więc udałem się w podróż, żeby w końcu znaleźć tam jaskinię, no i przy okazji może jakieś struktury. Znalazłem też w międzyczasie kilka zniszczonych portali, niestety loot z nich nie był zbyt znaczący, a bloku złota nie mogłem wykopać, bo kilof żelazny to jak kamienny trzeba kupić i nie można go skraftować. Po jakichś parunastu minutach trafiłem na wioskę z moda Farmer's Delight i postanowiłem się tam osiedlić oraz stworzyć tam serce mojej przyszłej korporacji. Otwórzmy sobie mój market i kupmy w ko-, nasz homestone, jest on troszeczkę droższy niż normalne rzeczy i ustawmy sobie tutaj nasz dom. Aby ruszyć dalej z questami, będziemy musieli znaleźć nasz Basic Mining Fragment. Ja całkiem przypadkiem przechodząc tutaj zauważyłem jakąś dziwną rudę, która tutaj to jest i to może być, myślę, że to jest tak. Basic License Ore, zbier, spróbujmy sobie to zebrać. I dostaliśmy dwa Basic Mining Fragmenty, ale żeby skraftować licencję, to będziemy ich potrzebowali więcej, bo aż dziewięć. Więc weźmy, więc weźmy sobie troszeczkę drzwi i zanurkujmy. No i co? Mamy kolejne osiem bloków naszego Basic License Ore, więc zbierzmy i mamy już wystarczająco na stworzenie naszej kolejnej licencji. Basic, Basic Mining License, z której w markecie możemy sprzedawać dirt, piasek i cobblestone. Na szczęście samego kobla możemy sobie pozbierać bardzo dużo, siedząc po prostu tutaj i kopiąc naszym F T B Ultimine.
Istnieje coś takiego jak Unbreakable Mining License, czyli wsadzając go do naszego marketu, nigdy ona się nie zniszczy. To by mi się przydało, tylko widzę, że to wymaga aż dwieście pięćdziesiąt sześć naszych mining bucksów, więc na razie mnie na to nie stać. Ale myślę, że to jest krok w stronę automatyzacji zbierania naszych pieniążków. A za nasze Basic Mining Bucksy w katalogu możemy sobie kupić lepszy kilo. No i w sumie to tyle. Cały czas mnie intryguje ta budowla, która jest tutaj. Co to może być? Jakaś studnia? Tak, miałem rację, jest to po prostu zwykła studnia, która się gdzieś tutaj wygenerowała. A z tym kilofem możemy zebrać w końcu to tajemnicze Ender Ore. Co to jest? Czy to dropi Ender Perły? Ender Pearl Fragment. Z tego możemy wykraftować Ender Perłę i Homestone. Bardzo ciekawe. Okej, zeszliśmy troszeczkę głębiej, ale widzę, że tutaj mamy jakiegoś szkieleta. O nie, kompletnie się nie przygotowałem i nie mam drewna. Ale może mi się jakoś uda z tymi... Ta paczka zdecydowanie nie jest nastawiona na taki typowy survival, bo od razu po zginięciu otrzymujemy Deathstone i klikając prawym przyciskiem myszy możemy się teleportować na miejsce naszego nagrobka. A przy wyjściu kompletnie nie zauważyłem naszego Advanced License Ore. Mamy Advanced Mining Fragment, akurat sztuk dziewięć. Z tego możemy sobie wykraftować z Basic Mining Backiem Advanced Mining License. Zebrałem sobie już wszystkie potrzebne materiały, więc siup, klikamy Homestone'em i teleportujemy się, i teleportujemy się do domu. No rewelacja. Zróbmy sobie nasz Mining License. Włóżmy nasze rudy, które tutaj będą przerabiane. Oczywiście też jeszcze tutaj te, które mamy zebrane wcześniej. I włóżmy nasz Mining License. Wyciągając tą licencję i ją wkładając z powrotem, możemy szybko sobie przerolować nasze oferty i uzyskać nasze baksy. dwadzieścia pięć baksów na razie nam wystarczy. Tak samo Advanced Mining Baksy możemy sobie od razu zmieniać na y, Basic Mining Bucksy. To pozwala nam na zdobycie jeszcze więcej tych bucksów. A za Advanced Mining Bucksy możemy kupić rzeczy z moda Casting, quarry, bo to się mi przyda, quarry jest useful. Wiaderko, diamentowy kilof, który od razu już sobie kupię. W sumie to w samo quarry też mogę zainwestować, bo to jest bardzo dobra rzecz, która mi na pewno przyspieszy zbieranie mining bucksów. Takie quarry kładziemy sobie najlepiej w rogu chunku, który chcemy wykopać. Obok niego stawiamy skrzynkę i zasilamy je węglem, co powoduje, że cały chunk jest automatycznie wykopywany.
A wszystkie bloki odkładane są tutaj. Teraz tylko wystarczy zaklejmować te dwa chunki, w których jest skrzynka i nasze quarry oraz je załadować i nasza maszyna będzie powoli kopać materiały bez naszej ingerencji. W sumie teraz wypadałoby zainwestować w jakąś zbroję, bo jak widać raczej tak sobie bez zbroi nie poradzimy, więc sprawdźmy, jak można zrobić na przykład żelazną zbroję. A żelazną zbroję, jak w sumie każdą zbroję, nie można tutaj skraftować, ale za to można kupić za nasze Basic Mining Bags, więc możemy sobie przekraftować w sumie te nasze Advanced Mining Bags na Basic Mining Bags. No i z nich sobie kupić jakieś przedmioty. Kupmy sobie w sumie chest plate, może też spodnie, no i w sumie to tyle. I teraz nam brakuje trochę tych coinów, więc wypadałoby wybrać się do jakiejś jaskini. W sumie to od razu jak jesteśmy pod wodą i kopiemy materiały, to wykopmy sobie trochę węgla, bo cały mój, bo cały mój węgiel włożyłem do quarry i nic mi nie zostało, więc też troszeczkę pochodni trzeba będzie zrobić, żeby oświetlić tutaj nasz teren. Klikając F siedem na klawiaturze otworzy nam się taka specjalna nakładka, która pokazuje, gdzie, które miejsca są nieoświetlone i które miejsca trzeba oświetlić, żeby nam się moby nie spawnowały. No i takim sposobem oświetliłem sobie wszystkie miejsca wokół mojej bazy. Okej, mamy tu wejście do jakiejś większej jaskini, widzę. Ciekawe, może tutaj zdobędę w końcu trochę żelaza, którego już szukam, a jak widać na razie znalazłem tysiąc innych materiałów, ale nie żelazo. No dobra, mamy żelazo, ale tylko jedno. No dobra, więcej żelaza, sześć, no i w końcu jakaś lepsza ilość. Cynabar, szafir, ciekawe do czego on może służyć. W sumie to z czego co widzę, to do niczego. I rubin? No i z rubinem jest dokładnie tak samo. W sumie to skoro mamy tyle tych materiałów, to spróbujmy je spieniężyć. Dobra, mamy pół staka nasz Advanced Mining Bags, czyli w sumie dwa staki naszych zwykłych Basic Mining Bagsów, jeżeli byśmy chcieli przerobić. W sumie to ta niezniszczalna licencja pierwszego poziomu wcale nie jest tak nie, taka nieosiągalna, bo jeżeli byśmy zgromadzili jeszcze trzydzieści dwa takich naszych Advanced Mining Bags, to bez problemu byśmy mogli ją kupić. Aby rozpocząć kolejną zakładkę questu, będziemy musieli sobie zebrać glinę. Na szczęście już pomyślałem wcześniej i tą glinę sobie zebrałem. Następnie trzeba ją przepalić na brick. Na szczęście brick też już sobie przepaliłem, więc mamy brick, a później przepalić ją jeszcze raz na czarną cegłę, czyli black brick. I właśnie mi się tutaj to przepala. I z tych czarnych cegieł musimy stworzyć czarne cegły. Tak dokładnie, czyli po prostu blok, cztery czarne cegły. Dalej musimy przerobić jeszcze troszeczkę tych czarnych cegieł na czarne cegły.
Cyk, mamy nasz Simple Controller. Kładziemy sobie, myślę, że tutaj gdzieś będę mieć ten, tą, ten fragment na właśnie moda casting. Kładziemy sobie nasz prosty kontroler. Nasze G U I kontrolera jest dosyć proste, bo tutaj wkładamy rudy nieprzepalone. Obok niego musi być oczywiście tank z lawą. Kładziemy tank, uzupełniamy go lawą oczywiście. I tutaj nam się pokazała lawa. W sumie to możemy już przepalić naszą rudę, a pierwszą rudą, którą tutaj będziemy musieli robić, a właściwie to stopem, będzie Basic Processing Alloy, który tworzymy z żelaza i kopru. Więc możemy to od razu włożyć, wkładamy nasz koper i nasze żelazo. One fizycznie w naszym kontrolerze się nie pomieszają, więc do tego potrzebujemy kolejnego bloku o nazwie Mixer, używany, aby połączyć wiele cieczy w jedną, aby stworzyć stopy. I mamy nasz prosty mikser, więc połóżmy go sobie w sumie obok kontrolera od razu. On powinien nam tak, zaimportował na, nam ciecze. Mamy tutaj dwie ciecze. Teraz okej, on już miksuje. Myślałem, że trzeba coś tutaj położyć. Piszę, że możemy położyć łyżek miksera nad mikserem, żeby go przyspieszyć. Tylko nie wiem do końca, jak to ma działać. W questach w teorii jest coś takiego, lecz wymaga to dosyć drogiego craftingu, bo aż jedenaście sztabek złota na jedno, co jest zdecydowanie na razie nieosiągalne. Aby stworzyć naszą licencję fizyczną, potrzebujemy jeszcze tylko solidifiera, czyli coś, co pozwoli zastygnąć tej cieczy, ale do solidifiera będziemy musieli sobie coś jeszcze włożyć, więc kupmy sobie w naszym katalogu plate mold na licencję, ingot mold na sztabki i block mold na bloki. Skraftujmy sam solidifier i połóżmy go obok naszego miksera. Cyk. Nie w tym miejscu, więc możemy go sobie szybko przenieść shift i prawym przyciskiem myszy. Tylko musimy stanąć blisko niego i położyć go w tym miejscu. Mamy nasz Basic Processing Alloy. Teraz musimy go załadować w Plate Mold i zaś położyć tank obok Solidifiera, żeby przyspieszyć prędkość. To jest bardzo ciekawe. Na pewno przy takie tanki i tego typu rzeczy przydadzą nam się do automatyzacji. Mamy nasz Basic Processing License. A z niego możemy sprzedawać różnorakie sztabki i szkło. Choć w sumie szkło najbardziej mnie ciekawi, bo jestem pewien, że istnieje coś takiego jak specjalna licencja na szkło. Oczywiście tak, specjalna licencja na szkło i dzięki temu myślę, że będziemy mogli zautomatyzować tworzenie naszych Basic Processing Bags. Ma to sens.